Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, dzisiejszy dzień rozpoczynamy od yy, zaniesienia tych wszystkich rzeczy, które znaleźliśmy, które mają ponad pięćdziesiąt lat, przypuszczamy, do gminy, która jest za nami. I teraz wam ją pokażę z bliska, bo wygląda cholera tak obskurnie, tak brzydko, yy, że, że szok, no, w porównaniu do tego, co mamy w Polsce, jeżeli chodzi o gminy, jakieś tam yy, budynki państwowe. Tam to jest wycackane jak nie wiem, nie? Patrzcie, nawet, nawet flagi są takie <laughs> uwalone. Jakieś w ogóle takie dziwne to. Policja lokale. No, idziemy.
No, fino al duemilaventuno sono. C'è scritto, scusa, fino al duemilaventi e il duemilaventuno li.
Skończyło się to, moi drodzy, tak, że wyśmiali nas lekko, tak? Oni nigdy takich monet, nigdy żadnych zabytków nie, nie przyjmowali. Nie wiedzieli, jak się zachować. I koniec końców strażnik, tak?
No, strażnik miejski.
Strażnik miejski oddał nam te monety, tylko że nie mamy na to protokołu żadnego, więc wiesz, to jest tak jakby to, no bo nie istnieje tutaj, ale tak czy inaczej te monety teraz posiadamy nielegalnie, bo według ustawy no jest to durne, no byli, próbowaliśmy,
Bo nie istnieje tutaj. Nie, my zadeklarowaliśmy.
No my próbowaliśmy, raz, raz to spróbowany, nie mogą nas.
no co zrobić, no. Śmiali się, że, że w Polsce jest za to dwa lata pozbawienia wolności, no trudno, no. Takie buty. E, moi drodzy, jedziemy już w tej chwili na wykopki i będziemy w zarąbistym miejscu w ogóle kopali. E, mamy zgodę od właściciela, od tego, co byliśmy wczoraj na tych pierwszych wykopkach, wczoraj, dwa, dwa dni temu, to, czy to w sobotę, czy, czy wtorek, nie wiem kiedy był przedostatni odcinek publikowany, ale mamy zgodę i, za, i zobaczycie, jaki w ogóle teren, nie? Tam są jakieś zgliszcza, jakieś ruiny warowni? Albo jakiś, czekaj, co to było? Fortu chyba austriackiego?
Fort, Fort Austriacki.
Austriacki fort i koło tego, i koło tych yy, ruin będziemy łazić, także no miejmy nadzieję, coś fajnego wyleci. No, zobaczymy się na miejscu. Dojechaliśmy na miejsce. Tu na takim łuku stanąłem, tam Maksymilian stanął, się schował. Wszędzie pełno oliwek. I teraz nas czeka dość długi, dość długa wędrówka tam, w stronę lasu. I tam głębiej zaraz zobaczycie z lotu ptaka, jak to wszystko wygląda. Z gogle w sensie, gdzie idziemy. Tutaj się zatrzymaliśmy i musimy iść tędy, pod górkę, przez las, aż dojdziemy do czegoś, co się nazywa Rovine Fortina Austriaco. I tutaj widać, że to są po prostu jakieś zgliszcza po tym forcie austriackim, tak? Tak to się wszystko prezentuje, taka górka. Proszę bardzo, idziemy. Yy, moi drodzy, jesteśmy na miejscu po perturbacjach, ale chyba źle zrozumieliśmy faceta, yy, tego Włocha, bo zobaczcie, tu jest jakiś krzyż i to jest ewidentnie jakieś albo stare zamczysko, jakieś stare fundamenty czegoś i yy, tutaj na samej górze miało być pole tego faceta z jakąś oliwką Yy, I to miała być jego własność, a widać, że to jest publiczne i to jest jakieś widokowe, na bank to jest archeologiczne, więc ja tutaj szpadla nie będę wbijał. Nie chcę robić problemów żadnych. No i chyba będziemy musieli, ale widoki ładne. I chyba będziemy musieli po prostu spadać na to pole, co byliśmy wczoraj. Tak chyba będzie najrozsądniej. Nie. No bo nie, to jest jednak przesada. Ja w Polsce bym czegoś takiego nie zrobił, a tym bardziej za granicą nie chcę czegoś takiego robić. Bo to są... Nie wiem, czy to będzie rzymskie, czy to jakie będzie, ale słyszałem tu taką historię, że ten zamek, który wcześniej widzieliście i który jest tam dokładnie, to były dwa... O, tam jest dokładnie ten drugi zamek, że w tym wąwozie między tymi zamkami dwoma walczyli. Także spadamy stąd, no. Zobaczcie. No, ewidentnie jakieś, kurde, gruzowisko stare. I dzwoniliśmy do faceta i on powiedział, że tu w ogóle dzieci przychodzą z nauczycielami i kopią. Dziwne są. O, zobaczcie, tu jest nawet dziura, nie? Świeżo wykopane, zakopane. No.
Może kraty nawet tam.
No tu jest też dziura, widać ewidentnie, że to było wykopane i gdzieś pewnie leży jakiś kołbun taki. Nie no, ja jestem za tym, żeby stąd zwijać. Jedziemy na to pole. Jedziemy z powrotem na to pole, co byliśmy wczoraj, bo tutaj nie zamierzam kopać, bo to śmierdzi ten temat. Ciekawe, o co chodzi.
Nie wiem.
Check coolant. Co to jest coolant?
Eee, chłodniczy. Płyn chłodniczy.
No to sprawdzę, no. Z górki jedziemy na jedynce. I się aż autko zagrzało. I ponownie jesteśmy w tym miejscu, gdzie wyszedł wczoraj ten Rzym. I może wyjdzie następny, może jakiś srebrny denar wyjdzie. Kij wie. Ta czwóra postała i ma coś problem, że jakiś tam wychodzi yy, z tym, z chłodzeniem. O dziwo. Zaczynamy dzisiaj, moi drodzy, od takiej plomby. Ja nie wiem, czy to nie jest czasami carski orzeł. Dwugłowy. I pokazuję wam z drugiej strony. Takie jakieś napisy tutaj widzicie. No. Idziemy szukać dalej. Piękne winorośle, a między tymi aluminio-, aluminiowymi, kurka wodna, słupkami pewnie Rzym się czai. A ja tutaj teraz mam chyba pierwszowojenną łuskę. Tak mi się coś, kurde, tak mi coś każe myśleć ten, ta plomba z tym dwugłowym orłem. Taki zepsutek. Kruzerek się śmieje. A tu mamy chyba napoleoński guzik z numerkiem dwa. Ciach. Drugiej strony wam nie pokażę, bo jest urwany ten, tylko taki kikulec. Ale napoleońskie guziki. Chyba. Taki jakiś element wyleciał. Kij wie, co to będzie.
Jakieś takie rogi byka. Ale wątpię, żeby to było stare. Mam monetę z takiego, z takiej dziury. Była na rancie, a ja cały czas kopałem głębiej, ale była na rancie. I takie to jest małe, małe dziadostwo. Już to czyszczę, żebyście widzieli to z bliska. No i to jest ten centimus tysiąc osiemset tam sześćdziesiąty drugi rok, już wam pokazuję z drugiej strony. Tutaj nawet nieźle widać. Jeden centimus tysiąc osiemset i kij wie który. Nie wiem, czy dobrze widzę. Nie wiem, czy dobrze widzę. Czy dobrze myślę. <laughs> Podjarałem się jak szczerbaty na suchara, a to nie fibula, tylko jakaś łyżka zagięta. <laughs> I znowu byłby hejt, że e, nie rozpoznaję fibul. Coś tam, a to widelec taki chudy, no. A już taka podjarka, już takie ciśnienie mi się włączyło. Słońce już kurka prawie zachodzi, a mi się dzisiaj nic nie udaje znaleźć, no. Teraz wpadła moneta. Tylko że jest tak ekstremalnie nieczytelna, że ja nawet się nie próbuję domyśleć, co to jest. E, Adrianowi też za bardzo nic nie chce wpadać. Kurka wodna. Tam jest jeszcze jedno pole, na które mamy pozwolenie, ale tu wczoraj Rzymek wyszedł, więc może i to będzie Rzymkiem. Kiwie. Jak coś tu widzicie, to mówcie. Druga strona jest zupełnie nieczytelna. Tak jak mówiłem, no nic nie widać, cholera. Yy, mam dwa sygnały. Jeden w tej kupce, zarąbisty, i drugi w tej kupce. I zacznijmy od tego mniej zarąbistego. I co to, moi drodzy, będzie? Pep, pep, ładnie bardzo brzmi. Jest tutaj gdzieś i mamy blaszkę. No niestety to jest tylko blaszka. Przepraszam, że takie rozmazane. Ale no tak musi być. Taka blaszka, na pewno to nic nie jest. Może być to fragment nawet łyżki. Tych łyżek tutaj w Włoszech jest pełno. A teraz ten ładniejszy, ten ładniejszy sygnał. No i to pewnie będzie jakieś dziadostwo też. Tutaj jest. No, kawałek łyżki. Drugi po prostu. Tylko że większy i lepiej dzwoni. Chociaż mi się nie wydaje, żeby to był kawałek, żeby to była blaszka, tylko mi się wydaje, że to jest kawałek fibulki takiej masywnej. Kij wie.
Może chcę to widzieć. A może właśnie to to jest. Tu jest przerwane. Brąz, bardzo masywne. Wszystko na to wskazuje. Przeogromny sygnał. I mamy to, co lubi, lubią mi się najbardziej, czyli ołów. Ale czy to jest rzymski, czy to jest napoleoński, czy to jest teraźniejszy, czy jakiś średniowieczny. Nie mam pojęcia, ale jest. Pół kilo jak nic. Adrian przy samym, przy samej drodze. Fajna moneta, zobaczcie. trzy centissimi albo tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, albo tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. I druga strona. Jakieś takie godło i jakieś tam napisy Bocardi, Kiwie tak naprawdę. Ale zjechana mocno. No i kolejny raz taka śpiewka, że jeden, drugi. Dobra, mamy bozie. Chwila, moment. Uno momento, por favor, amigo. Yy, zaraz wam pokażę tą bozię z bliska. Taka nawet taki szkaplerzyk, zresztą już wam mogę go pokazać z bliska. Ciach. I taka se panienka z okienka, z aluminium. I teraz ten drugi sygnał. Włoski Lidl. Jesteśmy po wykopkach i robimy zakupy. I mnie ceny interesują. Patrzcie, zero zero jeden. Nie wiem, o co chodzi, ale biorę. <laughs> Euro, euro, euro. Ile na przykład kosztują? Jak będzie jakiś produkt, to się włączę. Patrzcie, kasztany.
Kilka ich bierzemy.
I to są kasztany jadalne, tak? Tak. Proszę bardzo, na przykład taka kanapka euro dziewiętnaście. To są dwie kanapki. Ja wiem, że na stacjach i w Żabce to kosztuje po osiem złotych, czyli dwa euro. Jest taniej. Co to? Chleb za euro. Albo za sześćdziesiąt dziewięć centów. czterysta gram chleba. Takie schabiki. Czy co to w ogóle jest? Na przykład pięć euro. dwadzieścia złotych za trzysta gram. A tu mamy sześć przecinek cztery euro za trzysta sześćdziesiąt gram. Śledzie za osiem złotych. Ser za też. Kawałek sera za osiem złotych. Szynka też osiem złotych. Chociaż nie, bo to jest u góry cena. Złoty sześćdziesiąt dziewięć. Euro sześćdziesiąt dziewięć. No tak jak widzicie. Dla piwoszy pięćdziesiąt pięć centów i jest piwko. Albo bezalkoholowe za zero trzydzieści dziewięć. Jakieś lepsze zero siedemdziesiąt dziewięć. Są i też takie sześćdziesiąt pięć eurocentów. cztery? Co to? To chyba całość. Złoty dziewięć. Peroni. Zobaczcie, teraz jesteśmy w dystrybutorni wina. <laughs> I jest cena wina normalnie w tych. <laughs> I się leje. Złoty sześćdziesiąt, złoty pięćdziesiąt, złoty sześćdziesiąt. Jakie najtańsze? <laughs> Złoty pięćdziesiąt. <laughs> Pan leje wino do paniaka. No.
Za litr się kręci.
Zobacz, jak, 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 jak.
Licznik leci cztery euro. Nie, osiem euro. pięć litrów. I końcowa. Porozmawiajmy jeszcze troszeczkę o tej wizycie w tej gminie, bo tak na gorąco to tam zbyt krótko o tym opowiedziałem, a to Was na pewno o wiele bardziej ciekawi. Ja ten materiał trochę dogrywam później, bo montuję właśnie teraz ten odcinek i okazało się, że cholera tam nie nagrałem tego podsumowania i, i tej gadki. I moi drodzy, tak, ci urzędnicy zupełnie tam kuwety nie ogarniali i mi się wydaje, że przez czas, który oni pracują tam w tym urzędzie, w tej gminy, nikt im czegoś takiego nigdy nie przyniósł. Oni w ogóle kazali yy, nam wycenić najpierw te przedmioty u rzeczoznawcy, a potem, jeżeli jest to coś warte, jeżeli to coś kosztuje, to wtedy by to mogli przyjąć w momencie, w którym my, byli, my byli, mielibyśmy papier na to, że to jest, nie wiem, coś warte. Tylko że ustawa mówi, że oni mają obowiązek zawiadomić, ta tutaj ta włoska, że, ma zawiadom- że oni mają zawiadomić tam konserwatora czy kogoś tam z archeologii, żeby on właśnie powiedział to, czy to jest zabytek archeologiczny, czy to należy do Skarbu Państwa i potem on by się to tam wyceniał. No ale oni, tak jak i w Polsce, w ogóle całkowicie nie ogarniają tej ustawy. Jeżeli chodzi o jakieś tam służby, tak samo jest z nimi, z karabinierami, czy tam z tą lokalną policją, czy z służbą, z strażą miejską, zupełnie nie ogarniają tego prawa, ale tam jak się czyta jakieś fora i tak dalej, to, to, to tam poszukiwacze piszą, że lepiej, żeby cię karabinierzy na polu nie chycili, bo są jakieś nieprzyjemności w związku z tym. Nie ma żadnych wyroków, nie wiadomo jakich, ale, ale są tam jakieś ten zatrzymania, przeszu- przeszukiwania domów. Tutaj piętnaście lat temu od Andrzeja znajomy miał pełno rzeczy napoleońskich i zrobili mu wjazd na chatę i mu cały, cały ten dobytek, który nazbierał, wzięli. I tak do końca to prawo jest tak niejasne, może inaczej, jasne jest tylko, że znowu interpretacja, no mniej więcej taki koszmar, takie dziadostwo jest jak w Polsce chyba. Wiem, że na poszukiwanie pierwszej i drugiej wojny światowej trzeba mieć specjalne pozwolenie. Nie wiem czemu, może ze względu na, nie wiem, na niewybuchy, nie wiem jak, no trzeba by było się całej, całą ustawę tą włoską przeczytać, na polski przetłumaczyć, a i tak w tych urzędach mają w dupie te regulacje, także no nie wiem, wolna amerykanka, ale pod takim, pod takim ciężkim butem można powiedzieć, nie? No ale byliśmy, oddali nam to i powiedzieli, żebyśmy sobie szli. My was tu nie widzieliśmy, was tutaj nie było, a ja tu mam nagrane tam większą część, ale jej nie publikowałem, także ja tam śpię spokojnie, że tak powiem, bo próbowałem, a oni mnie olali po prostu, nie? No i co, moi drodzy, jak się podobało, to zostawić pierdoły, jakieś tam detektory, jakbyście chcieli, śmiało pisać na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. Dziękuję serdecznie patronom i trzymajcie się, tyle z mojej strony. Cześć!